11 maja 2019 roku był dla strażaków gminy Kościelec dniem szczególnym. Tego dnia, z okazji Gminnego Dnia Strażaka, Ochotnicza Straż Pożarna w Straszkowie, obchodząc swoje 90-lecie, otrzymała nowy sztandar. Podniosłą uroczystość zapoczątkował przemarsz jednostek straży zgromadzonych przy Urzędzie Gminy w Kościelcu, skąd przemaszerowano do miejscowego kościoła pod wezwaniem Świętego Apostoła. Uroczysta msza święta o godzinie 11 celebrowana została w intencji wszystkich strażaków. Nabożeństwo koncelebrował proboszcz parafii w Kościelcu ksiądz Tomasz Jener wraz z wikariuszem Mariuszem Andrzejewskim,
Dowiedziałem się, że zawodowych strażaków w Polsce jest 30 tysięcy, a ochotników 230 tysięcy. Na szczęście wszyscy nie przyszli, bo dopiero byśmy mieli kłopot. Dobrze, że jest.
a homilię wygłosił kapelan powiatowy ksiądz Radosław Kobiela.
Przyjść z pomocą wtedy, kiedy tej pomocy potrzebuję, nawet z narażeniem własnego zdrowia i życia.
Po mszy pododdziały biorące udział w uroczystości oraz zaproszeni goście przemaszerowali na plac Urzędu Gminy, skąd wszyscy udali się do Straszkowa, gdzie miało miejsce nadanie nowego sztandaru.
Każda jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej zasługuje na uznanie i szacunek. A jeżeli jesteśmy tutaj, w Straszkowie, 90-lecie, ile tą jednostkę pokoleń budowało, to musimy oddać im przede wszystkim tą cześć i to, że ta jednostka może dzisiaj funkcjonować. Wszystkim druhnom, druhom życzę powodzenia i do 100 lat.
Dzisiejsza uroczystość to wielkie święto dla druhów strażaków. Jest to w pewnym sensie symbol takiego poparcia i szacunku dla wszystkich strażaków. Ci goście, którzy tutaj przybyli, pokazują, że to zadanie, które mają do spełnienia, jest niezwykle ważne i bardzo istotne. Ratowanie życia ludzkiego to dla druhów strażaków najważniejsza rzecz, nad którą koncentrujemy wszystkie, można powiedzieć, siły. Wspomagamy ich w każdej sytuacji, tak jak tylko możemy. Przykładem takim jest chociażby wyposażenie w sprzęt bojowy, po to, aby mogli szybko, sprawnie ratować życie drugiego człowieka.
Drugą część uroczystości, która miała miejsce przed remizą w Straszkowie, rozpoczął przemarsz jednostek.
W momencie powołania straży przekazany został sztandar, który przez lata okupacji przechowywany był u ówczesnego naczelnika, gdzie również potajemnie zbierali się druhowie.
Druh Krzysztof Ostrowski odczytał kroniki związane z 90-letnią historią OSP w Straszkowie.
Ochotnicza Straż Pożarna w Straszkowie nastawiła się szczególnie na działalność zapobiegawczą.
Następnie został odczytany akt nadania, którego dokonał członek zarządu oddziału wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych w Poznaniu, druh Ryszard Kasiorek.
Nadaje sztandar Ochotniczej Straży Pożarnej Straszków.
Ceremonia nadania nowego sztandaru rozpoczęła się od wbicia gwoździ honorowych przez fundatorów sztandaru. Poświęcony przez kapelana powiatowego Radosława Kobiele sztandar druh Ryszard Kasiorek wręczył pani prezes Renacie Krupa, która przekazała go pocztowi sztandarowemu.
Pododdział Baczność! Poczet sztandarowy! Do prezentacji sztandaru marsz!
Nowo otrzymany sztandar został odznaczony złotym medalem dla zbiorowości przez druha Ryszarda Kasiorka w asyście druha Józefa Pacholskiego. Sztandar jest symbolem najwyższych wartości, tradycji, męstwa i odwagi, a jego posiadanie to źródło dumy oraz prawdziwy zaszczyt. W kolejnej części uroczystości miało miejsce wręczenie medali i odznaczeń za zasługi i długoletnią pracę w Ochotniczej Straży Pożarnej.
Po uroczystej dekoracji zasłużonych miały miejsce okolicznościowe wystąpienia gospodarzy i zaproszonych gości.
Wyrazu uznania za wieloletni trud.
Za zaproszenie mnie na dzisiaj.
Bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie na dzisiejsze
oraz profesjonalizm podczas akcji.
Szczerego i szczególnego uznania.
I wszystkie drużyny MDP OSP Straszków.
Bo strażak to jest taki człowiek, biegnie w to miejsce, z którego inni uciekają.
Chciałem podziękować, Szanowni Państwo, w imieniu Pani Prezes oraz druhów za tak liczne przybycie.
Uroczystość zakończyło wyprowadzenie i przemarsz pocztów sztandarowych, którym towarzyszył występ Orkiestry Ochotniczej Straży Pożarnej w Kościelcu. Na zakończenie zaproszeni goście udali się na poczęstunek.